Cześć, siemano, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcinku na Koledzy zza Miedzy. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy już po zimie, jest kwiecień, 50 tysięcy na naszym koncie. Troszkę się na naszym gospodarstwie, można powiedzieć, leciutko, czy się pozmieniało. Doszedł nowy nabytek, o tak, wymieniliśmy sobie jedną maszynę na coś troszeczkę większego, bo potrzebowalibyśmy coś większego, żeby nakarmić nasze krówki. Oczywiście, jak widzicie, pęda z turem, no to nic innego jak paszowóz nie mogłoby się tutaj na tym odcinku pojawić. Jak widzicie, paszowóz Faresina taki jak był, tylko troszeczkę większy. Mieliśmy o połowę mniejszy tamten paszowóz. Za ten paszowóz zapłaciliśmy około 80 tysięcy. Paszowóz oczywiście nie jest nowy, jest używany, jak widzicie, troszeczkę tutaj oznaki jest. Udało mi się z firmą Faresin dogadać, że zabrali ode mnie tamten paszowóz i po prostu ktoś sobie wymieniał też paszowóz i ten paszowóz został, więc ja sobie go po prostu odkupiłem, czy bardziej wymieniłem. Tamten oddałem, dopłaciłem i po prostu mam oto ten paszowóz. Naprawdę bardzo, bardzo fajny. Jestem ciekaw, jak będzie się tutaj w ogóle mieszało. Jeszcze tym paszowozem powiem wam szczerze, że nie mieszałem. Dzisiaj pierwsze tak naprawdę testy tego, jak to będzie wyglądało. Więc co, odpalamy sobie fędziora, możemy sobie go troszeczkę tam ściszyć, bo wiadomo, fend to tam lubi sobie troszeczkę pogadać głośniej. Dobra, weźmiemy sobie belkę słomy, później weźmiemy dwie beleczki siana i będziemy resztę wsypywać kiszonki. Zobaczymy, ile nam tego pójdzie tutaj. Tak powiem szczerze, że nawet nie wiem, jakie tu proporcje trzeba będzie mieszać, ale na pewno ogarniemy sobie. Dobra, hops. Dobra, nie tak. Dobra, bo za daleko dałem. Czekajcie, weźmiemy sobie, odpalimy New Hollanda, żeby nie było. Wałek załączymy. Niech się tutaj coś, niech się kręci coś. Powiem, że takie pasowe dosyć spory już. Powiem wam, że lepiej będzie się nawet, o Jezus, będzie się nawet lepiej przewijało pod odcinki, bo wiadomo, więcej TMR-u się zrobi w tym pasowozie i będzie o wiele lepiej. W tamtym pasowozie mieliśmy 13 tysięcy bodajże się tam mieściło. No w tym troszeczkę więcej, więc trzeba troszeczkę więcej. No chociaż czekajcie, bo tak teraz wrzuciłem tą słomę. Ile tej słomy tam jest? Tak, żeby nie pierdolnąć gafy. 7,5 teraz wrzucimy to prawie będziemy, że będziemy mieli full paszowóz, wam powiem tak szczerze, więc czekajcie. Weźmiemy jedną belkę sobie wrzucimy na razie, tak kontrolnie, żeby nie było, że za dużo nam tutaj wyjdzie tego. Weźmiemy sobie tą górną tylko wrzucimy i zobaczymy, co wtedy wyjdzie. Chociaż jednego TMR-a chcę na dzisiejszym odcinku sobie zrobić, bo troszeczkę jeszcze roboty mam. W dzisiejszym odcinku to chciałem sobie dobrać troszeczkę kredytu i wykupić jedno pole i wziąć sobie nową dzierżawę. Dobra, jak to tutaj będzie wyglądało? 50, trochę jest, 58%.
Dobra, teraz dorzucimy sobie najwyżej więcej kiszonki i zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Już tutaj nie pierdzielnąć. Bo wiecie, te belki słomy są też dosyć spore, więc żeby tutaj problemów z tym nie było, to sobie lepiej tej kiszonki troszeczkę więcej dosypać, żeby tam TMR elegancko wyszedł, bo tak to był leciutki problem. Dobra. Bierzemy łyżkę, nasypiemy sobie, no tutaj dosyć szybko pójdzie, bo tej łyżkę dosyć sporo mamy do kiszonki, więc tam problemu nie powinno być. Ja sobie też tak podjechałem troszkę ciulowo, ale to nic. Chciałem tej słomy troszeczkę sobie tutaj lepiej móc załadować. A troszkę pokręcimy i się uda. To w dzisiejszym odcinku to zajmiemy się koszeniem możliwe, że naszego żyta na kiszonkę, bo też już jest gotowe do zbioru, więc trzeba będzie tam sobie już lecieć, żeby przygotować pole pod kukurydzę oczywiście. Ale zanim to, to jeszcze polecimy sobie z gnojowicą. Zrobimy sobie gnojowicę na jedno pole, przy okazji weźmiemy sobie nową dzierżawę, bo będziemy akurat w okolicy tam. I wtedy wykupimy też pole numer 33, bo tam pisaliście komentarze, to pole już dosyć długo jest, więc trzeba będzie to pole sobie elegancko wykupić. Dzisiaj może, jak nie zapomnę, to po dzisiejszym odcinkiem zostawię wam ankietę co do nowego ciągnika. Jaką markę byście tutaj preferowali. Na pewno wybierzemy sobie Fendta, John Deere'a i co tam jeszcze? Fendta, John Deere'a i coś jeszcze tam wymyślę, nie wiem dokładnie jeszcze co, ale może Case'a? Zobaczymy. Case, John Deere i Fendt. Coś takiego będzie do wyboru, będziecie mieli ankietę w opisie, jak nie zapomnę oczywiście, daj Boże, nie zapomniał. To wtedy taką ankietkę do opisu postaram się wrzucić, żebyście mogli zdecydować też, jakim ciągnikiem będziemy się teraz wozili zamiast Masseya, bo Massey niedługo będzie szedł na sprzedaż. Miał Massey pójść na sprzedaż ogólnie, ale jeszcze nie sprzedałem go, bo stwierdziłem, że bardziej nam się przyda teraz paszowóz. Kurde, ty wyjdzie to? Może pierdzielił. O kurwa, o. To żem dał teraz. Dobra, nie trzeba wrzucać ten. Jak coś, nie będziemy wrzucać słomy, bo słoma nam popsuła wszystko, ale naprawimy sobie to, żeby nie było. Trzeba się nauczyć. Teraz będę wiedział, żeby słomy tak naprawdę nie wrzucać tutaj, bo jest problem z tym, że ta słoma dosyć, dosyć pojemna i no niestety, ale dobra, za to sobie weźmiemy, usuniemy z łyżki tego TMR-a, znaczy tą kiszonkę sobie usuniemy. O proszę bardzo, usuniemy sobie i sobie tutaj zrobimy TMR-a. No dużo nie brakuje, dosłownie krótkie i byśmy mieli już tak naprawdę TMR-a zrobionego. Dobra, wejdziemy sobie do tej obory naszej nowej.
Podamy sobie tutaj jedzonko krówkom i zabieramy się za dalszą robotę. Tego odcinka nie będziemy TMR-a robić. Troszeczkę na pewno do zrobienia go jest. Powiem wam szczerze, bo było przewijane. No i tutaj, o Boże, teraz jesteśmy tak. No to aż tak tragedii aż takiej nie ma, ale można sobie coś tam jeszcze dorzucić oczywiście. Tego TMR-a. No ale takim zestawem to widzicie, chwila, moment i już jest na zielono się tam świeci, nam elegancko. Dobra, lecimy sobie teraz tak, odstawimy sobie naszego fędziora. Powiem wam szczerze, nie wiem, czym pojadę kosić te łąki. Ciekawe, to no może no New Holland raczej nie dałby rady, więc może weźmiemy sobie Fenda do tego, zobaczymy. Na razie bierzemy naszego Masseya. Ja tutaj nie ustawiłem sobie FOWA, więc sobie ustawimy. Podjedziemy sobie, napełnimy. I git. Możliwe, że na żniwa wtedy jakbyście wybrali jakiś traktorek, to może na żniwa, bo ten traktor się pojawił. Bośmy sobie sprzedali Masseya. Wtedy zarobimy jeszcze sobie z słonecznika, nie, nie ze słonecznika, przepraszam. Zarobimy pieniądze z soi i pieniądze z kukurydzy, więc byśmy dołożyli do ciągnika i byśmy sobie go wtedy zakupili na coś większego. Ale jak coś wybierzecie, zobaczymy w ogóle, ile coś takiego będzie kosztowało, bo tak poszukuję traktor tak do 300 koni, więc trzeba będzie coś na pewno sobie tutaj poszukać w dobrych pieniądzach, też żeby nie wiadomo ile wywalić pieniędzy, bo to też nie o to chodzi, żeby przepłacić. Czekajcie, bo coś jadzie z tego co widzę tam, z tamtej strony, proszę jechać wtedy. Pod monitorami to jest tak, że nie widać nic, że ten słupek to jest, to już w ogóle kraksa masakra z tym jest. No i co, jedziemy na to pole tutaj. Sobie wjedziemy, cyk puch. Odpalamy rozlewanie i lecimy. Na tym polu będzie teraz rósł sobie owies, więc musimy tutaj przygotować elegancko to pole. No i jak widzicie, pole przed nami numer 49. Dzisiaj będziemy brali w dzierżawę. W końcu trzeba te pole też tutaj powiększyć. Zaraz jak skończymy rozlewać tutaj tą beczkę, dobierzemy sobie kredytu, wykupimy pole numer 33 i właśnie tutaj tą pole weźmiemy sobie w dzierżawę i będziemy za parę lat je również wykupować, bo to pole mi się naprawdę przyda, bo tu mam dosyć fajny plan na to pole, na którym teraz robię. I na pole 55, 58 też mam fajny plan, więc daj Boże, żeby się udało to wykupić, to naprawdę będzie to pole tutaj fajnie wyglądało. W sumie to będą dwa pola, można tak powiedzieć, to tutaj na 49 to pole będzie kończyło, a reszta będzie, zobaczycie w sumie jak to będzie wyglądało dalej. Mam tam jakiś plan w głowie, który już dawno mi się tam uroił, więc sobie to na pewno zrobimy.
Co w życiu realnym też jestem już po żniwach, w której właśnie udało się wszystko pokosić. Dzisiaj nagrywam ten odcinek. Renderuję go, wrzucam dla was, przygotuję sobie i lecę sobie kombajnik troszkę tam przedmuchać. Jeszcze troszkę go wczoraj tam wyczyściłem, ale sobie go tam jeszcze dmuchnę leciutko. Wjadę nim do stodoły, niech sobie już stoi i biorę sobie czwóreczkę i lecę sobie talerzować to, co wczoraj kosiłem. Trzeba to talerzować, bo niedługo trzeba będzie te pola trzeba będzie orać, bo tam będzie rosła sobie pszenica, z tego co wiem. Bo pszenżyto już nie wiem na których tam dokładnie polach, no ale na pewno będzie pszenica i pszenżytko. Więc trzeba będzie to wszystko przygotować, tak żeby było właśnie już gotowe pod orkę, bo troszkę tych resztek pożniwnych można powiedzieć, że jest. Trochę tej słomy tak zwanej udało nam się tam naprodukować, bym powiedział. Więc trzeba to elegancko sobie wymieszać ziemią, żeby później lepiej nam się orało. I co, sobie wezmę to wszystko zrobię, zatalerzuję. Talerzówka też do mycia, do smarowania i też można ją schować. Gitara, nie? I jakoś dobra, czekajcie, bo żebym teraz troszkę się źle wjechał. No tutaj za dwie beczki pójdzie. Jak nic. Weźmiemy sobie te dwie beczuszki i przyjedziemy, wam powiem, weźmiemy kosiarkę i przyjedziemy na tą łąkę. Sobie tutaj ją wykosić. Wiadomo, trzeba ją wykosić, zebrać i uprawić to już całkowicie na prosto, żeby tutaj już mógł rosnąć sobie owiec. Więc na pewno sobie to zrobimy. Żeby to miało ręce i nogi. Na pewno też jakiegoś live'a sobie odpalimy tutaj z koledzy miać, żeby tą robotę sobie troszeczkę nadrobić, bo jednak troszkę tej roboty tutaj jest do zrobienia, wam powiem. Jest co robić na tej serii, co teraz po przewinięciu. Co wszystkie pola trzeba przygotować, posiać to wszystko i tak dalej. Więc trzeba będzie to wszystko sobie tutaj zrobić. Co w kolejnym odcinku może coś przy żytku sobie podziałamy, może coś pograbimy. Może coś, no, zobaczymy w sumie. Może coś się pograbi. A poza odcinkiem sobie to sprasuję i możliwe, że owinę, chociaż może fajnie jakbyśmy na odcinku sobie owijanie wtedy zrobili, nie? Bo nie było dawno owijania. Więc fajnie jakbyśmy na odcinku właśnie to owijanie pokazali. Jak to wygląda. Więc to nie jest taki głupi pomysł. Może sobie akurat to owijanie zrobimy. No zobaczcie, tu mało, mało co brakuje. Tak szczerze, tej gnojowicy. No tamto pole też pewnie będzie potrzebna gnojowica, żeby... Chociaż nie, tam będzie raczej pierwsza dawka już jakby po tej łące dana. Znowu te ptaki rozpierdzielają system tutaj, więc pozdro 600 dla nich. Dobra, robimy tak. Ja na razie tak będziemy brać pole numer 33, kupować to liczmy sobie na nie. Dobierzmy sobie kredytu. Musimy pożyczyć no, do 70 tysięcy plus minus. I teraz tak, pole numer 33 leasing. Pole numer 33, rezygnujemy z dzierżawy. Wchodzimy tutaj i pole numer 33 kupujemy 62 tysiące, a to niepotrzebnie aż tyle, tak dużo brałem pieniądze, ale to się przyda na nasiona i tak dalej. Pole 33 wykupione. Jak to wygląda sprawa z naszymi dzierżawami? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć dzierżaw mamy. Pole numer 30 jest w dzierżawie. Gdzie to pole numer 30 jest? A dobra, to. To pole niedawno było brane w sumie. 27 to będzie gdzieś tutaj pewnie. No, te pola też musimy wykupić, bo chcę sobie te pola również połączyć. Tu taką chcę miedę sobie zrobić, żeby to było jedno pole i to będzie drugie pole, więc to trzeba też przygotować, ale zanim to bierzemy pole numer 49. 49 w dzierżawę, 0,88 hektara. Bierzemy w leasing, proszę bardzo, pole kolejne w dzierżawę wzięte. Więc dosyć fajny kawałek nam się tutaj zrobi, możemy sobie tę trawę wykosić, zebrać, zawsze to tam parę beleczek nam da. I będziemy mieli większe pole owsa, bo raczej z tego co pamiętam w mojej rozpisce jest tylko jedno pole owsa, na którym jestem teraz, czyli numer 47. Tutaj będzie rósł sobie owiec, tylko na tym polu. Owiec tylko tak można powiedzieć dla koniarza. Tutaj trzymam, więc to będzie... Dobra, musimy, ale to nic. Trzeba jakoś przejechać czym prędzej. Bo Jezus Maria, 14 minuta odcinka. A tu jeszcze troszeczkę trzeba gnojowicy tam rozwieźć, ale rozwiedziemy już do końca, żeby tam było... Chociaż czekajcie, nie wiem w sumie... Dobra, wjedźmy na gospę, napełnimy beczkę. Zaraz decydujemy, czy jedziemy z tą gnojowicą dalej, czy lecimy kosić, bo nie wiem jak to będzie z nawożeniem na tej łące, czy tam jest w ogóle jakieś nawożenie dane, czy coś tego typu. Jest pierwsza dawka nawożenia, to ciekawe jak to skosimy, to ciekawe czy nam tam nie zniknie nawożenie. Dobra, bierzemy Fendta wtedy i jedziemy z kosiarkami. Dobra. Trzeba trochę przyciszyć, opór trzeba załączyć. Obciążniczek sobie odstawimy. Podczepimy kosiarki, jedziemy na tą łąkę, wtedy ją sobie tam skosimy. I zobaczymy. No tak to może trzeba będzie tam jeszcze rozlać, to już nie będę trzy razy wracał na gospę, żeby tam sobie to zrobić. Dobra, tutaj stoi tylna kosiarka pierwsza, to sobie weźmiemy. Podcofniemy elegancko, podczepimy. No te kosiarki też już z czasem pasowało wymienić, wam powiem. Ale na razie jeszcze muszą zostać.
Na razie jeszcze muszą być. Pieniędzy na razie na to nie ma. Więc na razie muszą być tak jak są. To. Bo to się nie chce złożyć. Halo? A dobra, przewodów nie podczepiłem i dlatego dobra, dobra, wszystko jasne. Hydraulika nie podczepił, no a ja chcę składać, więc nie ma co się dziwić. Że coś nie chciało zrobić. Dobra. Wolno, wolniutko. Podjedziemy sobie. Cyk, fuch. Dobra, przednia zaczepiona, tylna zaczepiona. Tam chwilę, to tamtą łąkę powinniśmy mieć położoną. Dużo nie ma. No ale trzeba jechać zrobić. Mógłbym to, wiadomo, uprawić czy tam zasiać, ale trawy zawsze, trawy nigdy za mało, nie? W sumie siana, bo tam będziemy sobie raczej siano robić. Siano nam się oczywiście jak najbardziej przyda. Teraz pierwszy pokos też będzie szedł w siano, ale to nie wiem, czy dopiero nie na czerwcu będzie ten pierwszy pokos tak naprawdę. Bo jeszcze ta trawa nie jest jakoś taka duża, żeby ją kosić. A trzeba jeszcze poczekać, żeby troszeczkę nam podrosła, wtedy będziemy mogli sobie elegancko ją robić już, działać z nią. Dobra, rozkładamy kosiareczki. Cyk, fuch. My tu jeszcze szeroką miedzę mamy, nawet bardzo szeroką bym powiedział, więc sobie tą miedzę też tutaj na pewno ogarniemy. Pierwsza się nie opuściła, halo? Ty. Co tu jest nie tak? O, teraz, dobra. Coś się przebugowała ta pierwsza kosiarka, ale dobra, już wszystko działa. Dobra, działa. Ładnie, ładnie kosi się. No zobaczcie, wykosimy sobie. I będziemy mogli już tutaj z uprawką wjeżdżać. Naszym bezorkowcom sobie tutaj wjedziemy. Tu uprawimy i w to zasiejemy. Ogólnie też nowe teksturki mam. Te, które Bronek tam również posiada. Dziękuję dla jego, za tam na live udostępnił. Sobie też pobrałem, aby sobie sprawdzić, jak to tutaj wygląda. I powiem wam, że fajne, fajnie podoba mi się to. Te tekstury, bo to jest tekstura orki, nie wiem, czy to zmienia orkę, czy nie. Wiem na pewno, że uprawę zmienia. Jak wjedziemy, czekajcie, po talerzówce zmienia, po bezorkowcu zmienia. Jak sobie wjedziemy i po siewie chyba też jest zmieniona, jak się nie mylę. Jest naprawdę bardzo fajna teksturka. Zawsze to coś innego, coś nowego. Tutaj też wykosimy na miedzy. Wszystko wykoszone ładnie, ładnie, elegancko. Słuchajcie sobie tutaj machniemy to. Dobra. Sobie dawaj do środka, lecimy normalnie tak, tak jak jest tutaj. Się dokosi wszystko i będzie dobrze. No to też nie jest jakaś duża ta trawa, ale Ale zawsze tutaj parę beleczek powinno dać. Przeczusnąć, dobra, to trzeba mijak poprawić, bo na tych zakrętach te mijaki się niestety ale robią. A sobie to ogarniemy i gicio. Jezus Maria, 50 ma to godzina na fendzie. Wbija, więc ładnie. Sporo w sumie już też. To mało zbliżamy się do 200 odcinka, więc się nie dziwię, że aż tak nabite tutaj jest. No i też trzeba pozmieniać troszeczkę maszynek. Też, muszę zobaczyć właśnie jak te solary moje zarabiają, bo nie wiem, czy tam dobrze to zarabia, czy nie, bo powiem wam, że nie jest jakoś to grubo, pieniężnie bym powiedział z tego, bo trochę tych paneli mam, więc trzeba będzie tam troszeczkę sobie to podustawiać jeszcze, żeby to troszeczkę lepiej działało. Ale i tak nie narzekam, bo po przewinięciu dosyć pieniążków sobie zarobiliśmy z naszych krówek. Wiadomo, tam jeszcze krówki nie są aż tak bardzo rozwinięte, można tak powiedzieć, żeby dawało aż tak dużo mleka, ale już tak naprawdę te 16 tysięcy miesięcznie chyba zarabiam, więc to dosyć fajny pieniążek już jest na rozwój. No wiadomo, ale na to też chodzi, jakby nie było koszty utrzymania wszystkiego, koszty wody, więc no to też troszeczkę to zabiera. No i koszty dzierżawy również w to wchodzą, bo jednak co miesiąc pobiera za dzierżawę również. Więc no zawsze to jakieś dodatkowe pieniądze, zawsze na naszym koncie coś się pojawia, jakiś pieniądz rośnie do góry, bo na samym początku mieliśmy tak, że zamiast zarabiać, to my tak naprawdę na tym wszystkim traciliśmy. No chociaż tyle, że teraz nam się to odbiło i z tego jakoś mało zarabiamy już. Tak to było, powiem wam, krucho, krucho z tym wszystkim, żeby tutaj się dorobić. Teraz jakoś w miarę to do przodu leci. Sąsiady postawili kurnik, więc teraz na pewno też mi możliwe, że troszeczkę odskoczą, bo jednak za te jajka zawsze pieniądze były naprawdę zarąbiste. Więc się nie zdziwię, jak mi uciekną gdzieś. Jakiś większy ciągnik ode mnie jeszcze i tak dalej. No ale jest jak jest, ja mam dwie obory na krówki mleczne, tutaj mam pastwisko. Chłopaki mają jedną oborę na krowy mleczne, no i mają pastwiska też na krówki mięsne, też krówek mięsnych też dosyć sporo mają, bo nawet więcej ode mnie, tak mi się wydaje, więc no ładnie poszaleli tam chłopaki, ale w tamtej oborze dużej jak też tych krówek będzie więcej, to też naprawdę lepsze pieniądze będą za mleko również przychodziły. Na razie tych krówek tam jest 30 chyba, coś takiego, więc to i tak jest dosyć spora ilość, ale jak będzie jeszcze więcej, to tego mleka jeszcze więcej będzie, no i będzie więcej oczywiście pieniędzy za to wszystko.
Trzeba będzie poczekać, aż nam się tutaj te krówki tam rozmnożą. Chociaż rozmnażanie to jak się te krówki rozmnażają, to staram się ich sprzedawać, wam powiem szczerze. A po prostu sobie dokupywać takie krówki już wiecie, które już tam pomału zaczynają dawać mleko, żeby to już ta produkcja szła, dobra, dobra, mijak, a nie stała w miejscu. No a te jakieś tam cielaki i tak dalej sobie to staram sprzedawać, wiadomo, nie ma za to jakichś dużych kokosów, ale zawsze jakiś tam pieniążek za to przyjdzie dodatkowy, więc nie ma co narzekać. Parę sztuk się sprzeda, to zawsze można jakąś krówkę dokupić sobie dorosłą, która już będzie nam elegancko mleko dawała. Co właśnie, będę musiał jeszcze zobaczyć, bo teraz mam tak jakby trzy sorty do krów mięsnych. Będę musiał zobaczyć, zaraz muszę wejść sobie tam kliknąć, zobaczyć. Bo mam trzy sorty, tak, dwa sorty sprzedałem, jeszcze został jeden sort, a to jak powiększałem pastwisko, dopiero kupowałem, a ile to już od tego minęło, to powiem wam szczerze, że już nie pamiętam. Będę musiał zaraz sobie to zobaczyć, jak to tam wygląda z tymi krówkami, bo jakby doszły pieniądze jeszcze niedługo za krówki, tak jakby na lato, za nasze mięsne, no to ciągniczek na pewno się pojawi, to tam bez dwóch zdań się pojawi. Co do siewnika na razie jeszcze chyba nie, bo to też dosyć spory wydatek będzie. No i jak siewnik, no to pasowałoby też zmienić i opryskiwacz, żeby te ścieżki miały ręce i nogi. Więc trzeba będzie tutaj na ten temat sobie troszeczkę pomyśleć. Dobra, czyli mamy to już skoszone. Tylną kosiarkę weźmiemy sobie, wyłączymy, złożymy. Bo jeszcze tutaj, z tego co pamiętam, to mijaki z przodu jakieś zostały, więc sobie ich poprawimy, żeby tam problemów nie było. Żeby coś przypychało, a zawsze trawy parę litrów da. A tutaj coś jest. Tych dwóch, dobra. Składamy, wracamy. W sumie, czy musimy wracać na gospę, możemy jechać na nasze żyto dalej. Bo jak to wygląda tutaj? Nie, pole 49 jest nawiezione, więc naprawdę bardzo fajnie. Myślałem, że to nawożenie zniknie. Ale jak już zatrzymaliśmy się, to sprawdźmy tutaj krówki. No nie, jeszcze nie, 12 miesięcy, no to jeszcze 10 miesięcy potrzebujemy, żeby te krówki tutaj nam podrosły jeszcze. No ale patrzcie, te prawie niedaleka różnica będzie, bo to mają 12, tamte 7, więc podgoni te 10 miesięcy. Tak naprawdę, no to już tamte krówki też prawie na wylocie będą. Parę miesięcy będą kolejne pieniądze, więc no dobrze będzie, dobrze będzie. Wtedy na pewno sobie zakupimy siewnik i opryskiwacz, jakbyśmy to sprzedali. Dobra, pies sąsiada tutaj gdzieś biega. A co do traktora, to i tak czy siak pieniądze powinny być. Bo sami wiecie, jeszcze żyto jest, no nie? Jeszcze jakby nie było, jest żyto. Do sprzedania pójdzie na kiszonkę, więc za to też jakieś pieniążki wpadną.
Za soję, za słonecznik, za kukurydzę, więc ja tutaj mogę powiedzieć, że tutaj impreza dalej trwa, widzę. Mogę powiedzieć, że ciągniczek na pewno się pojawi. Przez te parę odcinków ankietę sobie zrobimy. Czy ja potrzebuję? No jeszcze masę ja potrzebuję, ale możliwe, że po kolejnym odcinku już będzie wystawiony do sprzedaży. Nawet na kolejny będzie sprzedany, zobaczymy. Bo co, zostanie mi do zasiania tak naprawdę. A nie, słonecznik i soja w sumie zostanie do zasiania, więc sobie to posieję i wtedy będę mógł sobie ten ciągnik sprzedać. Chociaż mógłbym nawet fendem to siać, dałby sobie radę jakoś. Bez problemu. Ale już ogarniemy sobie. Ogarniemy sobie właśnie. Czekajcie. Dobra. Ctrl V, Ctrl V. I działa, dobra, dobra. Silną sobie też klikniemy. Powiedziemy jakoś tak. Nie będziemy jakoś tutaj pomału dawali czadu. Tym żytkiem. No trochę tutaj tego jest do roboty, ale na szczęście tu nie trzeba nie przetrząsać nic, tylko grabić, sprasować, owinąć i będą mogły belki iść na sprzedaż. No tu widzicie, bardzo fajnie, bo jest taki prosty odcinek. W sumie do Fendta też muszę GPS-a zamontować. Mam już tam plan zrobiony na GPS-a. Dziękuję Jasinowi za przygotowanie GPS-ka, ale jeszcze sobie tego nie wgrałem jakby. Ale trzeba będzie to sobie ogarnąć, żeby tego GPS-a w Fendzie też już mieć, bo przydałby się. Nie powiem, że nie. Takiego koszenia, czy jakiś uprawek, czy coś, tak, czy coś tego typu, naprawdę się nam ten GPS-ik przyda. O, dobra, dobra, prawdopodobnie kosiarka do wymiany już jest. Gniecenie jest chyba wyłączone. Tam wjechałem, nic się nie stało, a nie chcę za bardzo wygnieść tego, żeby tutaj troszeczkę pieniążków z tego było. No może w tym sezonie też pola słonecznika dosyć fajne nam wpadnie. Co, słonecznik też oczywiście na olejarni został sprzedany. Ale w sumie nie wiem, czy o tym gadałem już na odcinku, czy nie. Z tego co pamiętam, to na live sobie chyba go zawoziłem. Tam troszeczkę tego wyszło. No i dosyć fajne pieniążki co dostaliśmy, ale powiem wam, że już nie pamiętam, ile tego było. Tych pieniędzy tam z tego, ale z tego co pamiętam, to zarobiliśmy i na pewno już mamy oborę naszą piękną spłaconą. Bo za to, co za słonecznik zarobiliśmy na olejarni, to wszystko poszło oczywiście na naszą piękną oborę, więc obora już jest tak naprawdę spłacona. Więc jesteśmy już na czysto, tylko został nam oczywiście kredyt. Niedużo tego kredytu jest, ale zawsze jakieś tam odsetki z tego idą i to też trzeba będzie z czasem spłacić, a na razie trzeba pokupować to, co musimy, dopiero będziemy myśleli nad spłatą kredytu. Jezus Maria, tak krzaczory, nic nie widać. Gdzie tutaj trzeba jechać. Dobra.
Naprzeciwko, tutaj naprzeciwko też, na polu numer 30 też będę miał kukurydzę, będę miał dwa pola kukurydzy w tym sezonie zasiane. Muszę na to przygotować, bo nie wiem, jak to będzie z tym TMR-em, ale raczej nam kiszonki powinno wystarczyć. A zawsze na ziarno też można sobie skosić. Czemu by nie? Zawsze to jakiś dodatkowy pieniążek też na konto wpadnie. Dobra. Iść. Dobra, wolno, wolniutko. No i gitara. A jak już będziemy mieli tutaj obkoszone, to już będzie się o wiele lepiej kosiło. Gorsze są te pierwsze przejazdy, żeby to fajnie wszystko tutaj wykosić, poprzeczniaki, nie poprzeczniaki, żeby to było przygotowane już tak jak trzeba. No i co, w tym skoszenia odcineczek będziemy mieli żytka, ale to na pewno zrobimy sobie jeszcze jakiś tam część na odcinku z owijania belek. To ja sobie to wezmę na live, może dokończę kosić. Porobię wszystko inne i wtedy ogarniemy sobie właśnie to owijanie. No będę musiał troszeczkę to przygotować, żeby troszkę nadrobić sobie robotki, bo chciałbym, żeby już było tamta kukurydza, żeby była już zasiana na tamtym polu. Jakby na live'iku, żebym sobie to ogarnąć. Albo słonecznik, w sumie dobra. To zrobimy, że na live sobie ten słonecznik zasiejemy. Dosyć spore pola słonecznika będziemy mieli, a w tym sezonie sobie zrobimy siewy kukurydzy. Na tamtym polu sobie ogarniemy. A na tym polu zrobimy sobie owijanie i też dosyć fajnie to wyjdzie. Zobaczymy, ile odcinków będzie z wiosny, nie wiem, ze dwa, ze trzy, zobaczymy, ile tutaj roboty będziemy mieli. Na razie dosyć sporo, ale postaram się na live tutaj troszeczkę podziałać, żeby też było coś fajnego do roboty na odcineczku, a nie siewy i tak dalej. Bo siewy soi sobie zostawię raczej poza odcinkiem, już siewy z owsa możliwe, że też sobie zrobię poza odcinkiem. No to zobaczymy, wszystko się tak naprawdę okaże. Na pewno będą siewy kukurydzy na odcinku robione, więc na to możecie czekać, żeby siewy słonecznika, siewy kukurydzy sobie zobaczyć. Dobra, co? Ja sobie koszę dalej. Życzę wam miłego dzionka, dziękuję za dzisiejsze oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie. Cześć.